Od wycinajki tu jest ten. Trzeba jeszcze jeden taki dokupić. Puściutkie. Ciekawe, czy nie trzeba będzie dętki zaklejać. No, koło jednego bara starczy. Tutaj wentyl trzeba wyprostować, bo jest przekrzywiony. Dobra. Dobra, żeby do szopy dojechało. A w sumie nie, muszę się oddalić. Smaru mi zabrakło, musiałem uzupełnić. Bałagan tu trochę mam, ponieważ jeszcze oświetlenia nie skończyłem. Rotacyjną też robiłem. Miał być remont rotacyjnej. Zmieniłem paski. Jedynie, ale coś mi nie pasowało.
Więc teraz łąki kosiłem jeszcze na tych starych paskach. A co mi nie pasowało, no to dowiecie się, jak będzie film, bo jak się za to już zabiorę, no to muszę ją całkowicie zrobić, łącznie z talerzami, bo talerzy nie chciałem robić, bo jakbym je zaczął robić, to bym musiał do przekładni też zajrzeć, a to by mi się to dość długo zeszło. W sumie nie wiem, ile tu ma być pociągnięć smarowniczką, bo z tej strony to raczej, o właśnie, tutaj to smar wyjdzie. Z tej strony też jest, też jest. I bardzo pięknie. Tutaj to przesmarowane. Tutaj na tryby. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i zapowietrzyła się. Jak się kładzie smar do tego, to się wepchnie z powietrzem trochę. I potem nie chce smarować. Trzeba na pusto kilka razy ruszyć. Dobra, to starczy. Raz, dwa, 14, 15. Raz, dwa. Ja tutaj w sumie nie liczę. Zobaczymy, dopóki nie wyjdzie. Punktów do nasmarowania trochę jest. A jeszcze tutaj. Wychodzi i wychodzi. No i chyba wszystkie kalamitki. A, na krzyżakach jeszcze. To jeszcze tego nie odkładam.
No, nawet ładny olej. Dobra, trzymaj to. Wciśniesz tak? Wciśniesz, nie?
Mhm.
Chwila prawdy. Trzymasz?
O nie. A to się tak zaparło?
No miałeś trzymać.
No, trzymam. Czysty olej.
Trzymaj, trzymaj. Nieustawiony. Ja bym to bardziej jednak skręcił.
Jak skręcił?
Ten zawór. Ten dławiący, bo to mi się zdaje, że bardzo mocno to trzymałem. Nie zdławiłoby tego, żeby tak się wolno rozłożyło, tylko by było pach.
A to już więcej oleju nie ma?
No dobra, trochę nieprzemyślane z tymi drążkami, bo tego podnieść nie można za bardzo. Jest, tylko muszę odkręcić. No kurczę. No, kapie, kapie, kapie. No kapie, trzeba będzie umyć. Leci ci jeszcze coś? Wylatuje?
Trochę. Z węża tylko.
No siłownik i tak już powinien być pusty. Też tam jakieś... Można by go lekko ruszyć do góry i w dół.
Ten olej czysty leci.
No. No ale też nie wiadomo z jakiej parafii on. Ruszę to do góry, na dół. Czy nie bardzo to ciężkawe jest. No i zażygało. Dobra, już zostaw ten wąż, choć tutaj przytrzymasz te ręczniki.
Mi się podoba. O.
Krzyżaki mamy przesmarowane. Ciekawe, czy to w ogóle działa. Zaraz się zobaczy. Od razu to się wytrze. Za bardzo przykręciłem. A, się o to otarło. A, sobie dopłułem do tyłu. Dobre. I teraz lecimy w dół. No idealnie. Czyli możemy to przykręcić. Dobra. Tylko w sumie to tak nie powinno się cofać. Trochę dalej powinno. To muszę jeszcze sprostować, bo tu się opiera o ten ogranicznik. Nie ogranicznik, tylko o tą taką kostkę. Nie wiem, w jakim celu ona jest.
No, bo znowu sobie dopchnę do tyłka. No i teraz olej spuszczamy. O, leci jedno. Bajka. Teraz jeszcze jedynie trzeba to w polu przetestować. Dobra, to w tym filmie z przeglądu tego przetrząsacza, smarowania by było na tyle. Jak to się sprawdza w polu, będzie w następnym odcinku. No, trochę się ciemno już robi, słońce zachodzi, ale jadę tutaj, kawałek mam blisko, skoszony koło domu, to muszę sprawdzić, jak już to rozłożyłem. Tu mój kanał, film, znaczy playlista, film, ewentualnie playlista, tutaj film. Jeżeli się podobało, subskrybujcie kanał, zostawiajcie kciuki i do następnego. Cześć!